Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania witam Cię ja, czyli Alina Kaźmierczak. Wiedzieć, a robić to dwie różne rzeczy. Bardzo często jest tak, że my doskonale znamy teorię i my to wszystko wiemy. My wiemy, że powinniśmy pić dwa i pół litra wody dziennie. My wiemy, na czym polegają diety. My wiemy, co powinniśmy w naszym życiu zmienić. No i niestety, ale na tej wiedzy się kończy. Ponieważ my wiemy, my to znamy, my rozumiemy, ja wszystko wiem, tylko że bardzo często ja tego po prostu nie robię. I jak ja rozmawiam czasami z dziewczynami i zachęcam do picia wody, bo ja akurat wodę piję, ale jak ja mówię, tak, tak, ja wiem, że ja za mało piję, ale za tym nie idzie kolejny krok. Jeżeli już wiesz, że to jest ważne, że wiesz, co ci to daje, wiesz, po co to masz robić, ale nadal tego nie robisz, no to niestety, ale z tej wiedzy nic nie wypływa. Więc dobrze jest. Oczywiście pierwszym etapem jest świadomość, żeby mieć świadomość tego, żeby zdobyć wiedzę, żeby już to wiedzieć. Ale sama wiedza niestety nie wystarczy. Za tą wiedzą musi pójść działanie. Czyli jeżeli ja znam moje błędy żywieniowe i wiem, i nic z tym nie robię, nadal w moim życiu nic się nie zmieni. Więc pierwszy etap to jest zdobycie świadomości, to, że ja już wiem, ale drugi etap to jest to zacznij to robić. Po prostu. Bo bez tego etapu, bez rozpoczęcia tego kroku, zacznij to robić, no niestety zmiany nie nastąpią. Z tym Cię dziś zostawiam. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.